Hej widzowie, z tej strony Enter, dzisiaj znów zagramy w Roblox The Doors. Zapraszam do oglądania. Więc jak powiedziałem, dzisiaj znów zagramy The Doors i słyszycie to? To jest alarm FNAFa 2 za tymi drzwiami. Patrzcie, posuwa się, nic nie ma. W ogóle tutaj jest coś podobnego do Jeffa. Patrzcie, co robię. Teraz słuchać nagle. No to jest sas. Dlaczego moja postać ma tak zwalone włosy, że mają 480 pikseli? Nie chcę nikogo akceptować. Ja chcę grać 1 na 1. Co się tu dzieje? Okej. Ja chcę przejść grę 1 na 1 i wtedy będę się może bawić w jakąś multiplayer. Może z jakimiś nawet randomami, więc zobaczymy. Mamy z poprzedniego rana. Ja to sobie na ten już zabiorę, bo chcę w tym przejść grę. Ale animacje. Normalnie <laughs> już tyle itemów mam na sam początek. Kupiłem tylko latarkę. To nie, że aż latarkę, tylko tylko latarkę. 3. Robimy speedrun. 4. 5. Tam jeszcze o bakteria. Ja gadam. Bakteria. Znalazłem bakterię. The Doorsach, jak w backroomsach normalnie. To puka w te drzwi. Kto tam będzie? Skrzynka, do którego potrzebuję pitloka. I się zwróciło. I to jak? Ile itemów? Mamy witaminki, kolejnego pikloka, baterie i pieniądze. O, to się zwróciło, widzowie. To był biznes. 6, 7, 8, 9. O, świeczka! Uratowani jesteśmy. Co z tego? Bateria. Naprawdę bateria teraz. O, już teraz spalona ta świeczka. 10. 11. Co ja robię? Nie umiem grać w Roblox. O, tutaj akurat był klucz. Cóż za zbieg okoliczną. Mam 3 screwdrivery. Łatwo.
12. Przeleciał. O nie, a co jak zbagował? 13. Jeżeli tu zbagował, to znowu zabiję tą grę. I ją rozkwaszę totalnie. Będę tak wkurzony. No, tam tak, tam. Jeżeli Rushmix zbagował, to nienawidzę tej gry. 14, dobra, nie zbagował. 14. 15. 39. Bateria. Kolejna bateria. Tutaj nagle będą się miliony baterii. Raz pewnie jeszcze dwa razy znajdę baterię. Tak, już jeden raz. Zobaczymy, widzowie, czy będę mieć rację. Jeden raz zobaczymy, czy będzie jeszcze drugi raz bateria. Naprawdę. Ja pierdzielę! Mogę wyjść? Te łóżka są takie useless, nie wiem. Nigdy jej nie używam i używać raczej nie będę. Jedyny moment chyba, kiedy się przydawało, to było jak była figura w starej wersji. Naprawdę mogło się cokolwiek przydać. Dobra, 40 teraz. A to... Ej, nie wiedziałem, że te eventowe drzwi mogą być zamknięte na klucz. Chciałem powiedzieć zamknięte na zamek. No w sumie zamknięte na zamek. Pod klucz bardziej. Aj, cutscenka!
No, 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 42. 3. Te animacje są bardzo dobre. 5. To będą 46. 46. Łatwo oczy, naprawdę. Szóste. To się trafiły. Te ósme. 29. A latarka. Nacisnąłem. Latarka. Proszę o zaprzestanie ruchu. Co ja gadam? Proszę o zaprzestanie ruchu. Bardzo głęboki. Naprawdę screwdriver teraz. Screwdriver. Kolejny. No ile może być w ranie screwdrivery niby? Zacząłem z dwoma. Światło zamrugało, a leci ten, RUSH leci, widzowie, bo światło zamrugało. Tutaj jest. Zaś on. Czym się chce te szafki otwierać, ale wiem, że nie mogę, bo mnie typ rozbombi. Ile tu jest książek? No. Patrzymy, ile mamy. Na pewno nie mamy jednego. Xik mamy, trójkąt mamy.
On tu może wejść. Mogę mu... Nienawidzę. Nienawidzę, no nienawidzę. Nagle sobie stwierdziła, nie wejdę tutaj sobie. Każdy wiek Nienawidzę. Nienawidzę, widzowie, ja nienawidzę, ja nienawidzę. Zagraj znowu, chcę zagrać znowu. Dosiągnąłeś drzwi 50. Zmarłeś od figura. Ja Teraz będzie 15. 15. Czasem ta figura ma 0 IQ, a czasami nagle 1000 jej przybywa. <clears throat> Jak ja niby podniosłem... <laughs> Nie pytam. Nie pytam, ja o nic nie pytam. 18. Idealny moment, żeby wyskoczył ambush. 18. 19. 20. 21. Dlaczego disconnect? Widzowie, to by było na tyle z tego materiału. Zapraszam do subowania, lajkowania, cześć, pa. Zginąłem przez figurę w 50. pokoju, a miałem tak dobrze, już mi się dobrze wszystko układało w życiu, ale nie. Disconnect, internet przestał działać, Alt F4, pa. Po prostu pa, Alt F4.